Kaczorowska i Rogacewicz dostali nową fuchę w TVP. W takiej roli ich jeszcze nie widzieliśmy? Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz długo utrzymywali w tajemnicy szczegóły swojego nowego projektu. W końcu para oficjalnie ogłosiła, że wspólnie poprowadzą walentynkowy koncert Tańczmy, jak nam miłość gra, który zostanie wyemitowany 13 lutego o 20:30 na antenie TVP2. Wydarzenie zapowiada się jako wyjątkowa muzyczno-taneczna opowieść o miłości. Podczas transmisji widzowie będą mogli podziwiać występy czołowych polskich artystów oraz choreografie przygotowane przez Michała Michaela Kalcowskiego. W sieci już pojawiły się pierwsze kadry z prób, co wzbudziło jeszcze większe zainteresowanie nadchodzącym wydarzeniem. Kaczorowska i Rogacewicz dostali nową fuchę w TVP. Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz, zapowiadając koncert, podzielili się swoją radością z udziału w tym projekcie. Kochani, już możemy zdradzić wam? I chcemy bardzo, że jesteśmy na sali, bo przygotowuję się nie tylko do spektaklu 7, ale też do koncertu walentynkowego, który będzie miał emisję w TVP2 13 lutego, zapowiedzieli na Instagramie. Mamy przyjemność być gospodarzami tego koncertu, który nosi tytuł Tańczmy, jak nam miłość gra. Zapraszamy was serdecznie, będą wspaniali wykonawcy, a my dla was też zatańczymy. Powiedzieli wspólnie. TVP w oficjalnym komunikacie podkreśliło, że koncert będzie oparty na historii miłości opowiedzianej muzyką i tańcem. Każda część widowiska ma symbolizować kolejne etapy uczucia, od pierwszego spojrzenia, przez flirt, aż po dojrzałą miłość. Na scenie pojawią się m.in. Bovska, Janek Piwowarczyk, Sławek Uniatowski, Piotr Cugowski, Natalia Zastępa i Reni Jusis. Utwory zostaną wykonane w aranżacji Piotra Sitkowskiego, a towarzyszyć im będzie zespół muzyczny oraz grupa taneczna. Reżyserię koncertu powierzono Miłoszowi Bidzińskiemu. Agnieszka i Marcin, oprócz koncertu walentynkowego, przygotowują się także do premiery spektaklu 7 oraz angażują się w produkcję audiozbój Zemsta Janosika, gdzie wcielą się w główne postacie, Janosika i Marynę. Ich intensywna działalność artystyczna nieustannie wzbudza zainteresowanie i podziw wśród ich sympatyków.
Widzowie już teraz nie mogą doczekać się, jak zakochani poradzą sobie w roli gospodarzy koncertu. Na odpowiedź trzeba poczekać do 13 lutego.